Okej, a więc witajcie w takim odcinku oto, że wam pokażę dzisiaj, gdzie znajdują się stashe na interchange'u. Wyjścia będą zależne, to już w następnym odcinku pokażę również wyjścia, gdzie się znajdują na Interze. A dzisiaj pokażę wam stashe, same stashe na Interze. Wszystkie, dosłownie wszystkie stashe na Interze. I pokażę wam, jak łatwo zarobić, nie wchodząc nawet tutaj do środka, do tego budynku. A więc tak, pierwsze dwa stashe mamy od tego miejsca, od tego charakterystycznego miejsca, również od tego. Biegniemy sobie tutaj, podążajcie cały czas za mną, ja tylko w niektórych momentach będę przyspieszał filmik, a przy staszach będę zwalniał. Tu jest, to miejsce jest dość blisko, więc tutaj nie będę przyspieszał. No akurat pada. Nawet ustawienie na offline randomowej pogody nic nie dało. Tak więc już wam tutaj pokazuję. Wchodzicie sobie w te krzaki, jak tutaj macie to miejsce, koło tego zielonego boksa i pomiędzy tutaj macie stash. Najlepiej sobie wziąć jakiś tam armor, żeby was nie zabili. Tu macie tak gas analyzer, macie tam bandaże, jakieś takie pierdoły, że tak powiem. Idziecie dalej. Czasami naprawdę fajny loot możecie znaleźć. Jeśli się uda mi tutaj pokazać, no to sami zobaczycie. Możecie też żuka trafić, tego zielonego, jakiś dobry armor. No oprócz akurat nie tego oczywiście, ale okej. Więc zaczniemy sobie od tej strony. To jest tak jakby pierwsze dwa stashe to są. Tam jest oczywiście trzeci, ale tam sobie dojdziemy do tego. Dobra, jesteśmy tutaj i stąd zaczynamy. Także let's go. Tutaj mamy drugi, naprzeciwko Oli, albo jak to mówią na TarkovPolska, Odi Dodi. Odi Dodi, nie wiem, kto taką nazwę wymyślił, ale gratuluję. No i tutaj mamy pistolecik, tak? Tutaj od tego charakterystycznego miejsca biegniecie sobie tutaj wzdłuż i macie dwa drzewka. Między tymi drzewkami macie kolejny stash.
No tego plecaka nie będę brał, bo to jest kompletnie bez sensu. Będę brał jakieś same dobre rzeczy. Ale oczywiście wam tutaj pokazuję, co możecie dropnąć. Czy to dzień, czy to noc, to nie ma znaczenia, jeśli chodzi tutaj o te stasze. Tak naprawdę jest bardzo dobry drop z nich. Tu macie kolejny. Jeśli macie ruble, to możecie, o, dokładnie 3000 rubli, to możecie wyjść wyjściem na Power Station. Tam dojdziemy. I tutaj znowu macie koło Odi Dodi. Tak, będę nalewał się z tej nazwy, bo nie wiem, kto ją naprawdę wymyślił. Jest totalnie głupia, ale no cóż, nic z tym nie zrobię. Bardzo blisko mam kolejny stash. Tak jak widzicie, mamy tutaj dwa takie betonowe bloki od bramy, że tak powiem. I zawsze od tego drugiego odbijacie sobie tutaj, wchodzicie tu i macie kolejny stash. Najlepiej iść tą samą drogą, tak jak ja wam pokazuję, więc ta czapka oczywiście wam się później przyda do questa. Ok, tutaj musicie uważać bardzo, bo ludzie lubią tam kampić w rogach, więc musicie bardzo, bardzo uważać, czy tędy idziecie. Tu macie kolejny stash. A faka, tego się nie opłaca brać. Oczywiście jeżeli nie macie kamzy, to sobie to bierzcie, ale ja w chwili obecnej tego nie biorę. Biegniecie sobie od tego stasza tutaj. Macie USD-ki i tam części do hideoutu. Z tamtego miejsca, w którym byliśmy tu, biegniecie sobie tutaj, za ten baniak. Odbijacie na prawo i naprzeciwko nas jest kolejny stash.
Tutaj mamy armor do kasku. Później z tego miejsca przebiegacie sobie dosłownie przez tory i od tego dinozaura na prawo. Są drugie krzaki na prawo. Między tymi krzakami macie kolejny stash. Tutaj macie wiertarkę do questa. Znaczy do hideoutu. I od tamtego miejsca biegniecie tutaj. I tu jest ostatni w tym miejscu stash. Macie łańcuch, no i gzelę białą, czyli możemy sobie zamienić na to. I lecimy dalej. Tutaj w tym miejscu będziecie mieli trzy stashe koło idei. Już wam tutaj pokazuję dokładnie gdzie. Pierwszy tutaj macie zaraz od tego auta. Zawsze możecie sobie sprawdzić jeszcze bagażnik, tu czasami cukier też się respi. Odbijacie sobie tu. Biegniecie tak i to są dokładnie te krzaki, w których macie stash. Mamy tutaj Untara i Snickersa, tak? Idziemy dalej. Wychodząc stąd, wbijamy na prawo od idei. Mamy jeszcze na prawo oczywiście znak Odi Dodi. Ok, i tutaj przy tych krzaczorach mamy kolejny stash. Mamy soczek. I od tego miejsca odbijamy sobie i idziemy dosłownie pod ten most. I mamy trzeci stash. Ale to ten stash jest bardzo znany, więc nie zdziwcie się, jeżeli czasami nie będziecie nic tutaj mieli, bo większość graczy po prostu go lutuje. Jest naprawdę bardzo, bardzo znany ten stash. To musicie sobie kucnąć, żeby wejść, inaczej gra wam nie pozwoli tutaj wejść. I mamy MP9. Cyk. Dalej idziemy prosto aż na Power Station.
Ok, jeżeli już tutaj jesteście, to tutaj będziemy mieli włącznik do kolejnego wyjścia, tak zwany Safe Room Exfil. Jeśli tutaj oczywiście jeszcze będziecie mieli pełno, pełno botów, więc należy zachować szczególną ostrożność i podchodzicie tutaj, odpalacie to i praktycznie macie spokój od graczy, gdyż, tak jak wam pokazuję, Safe Room Exfil jest odpalone i w środku Intera tam jest wyjście, więc gracze będą bardziej lecieli do tamtego wyjścia. Ok, jeśli wyjdziecie stąd, możecie również iść od tej cysterny tymi schodkami. Później odbijacie tutaj od tego białego auta, biegniecie tu i tu macie kolejny stash. Tu macie jakieś gogle, tych aktualnie nie polecam, bo strasznie was widać z daleka i za bardzo się nie nadają <clears throat> do obrony. Tutaj oczywiście jest kolejny ekstrakt, o którym wcześniej mówiłem, Power Station, ale nie ma już samochodu, więc tędy sobie nie wyjdziemy. W tym miejscu stoi samochód czarny. W tym miejscu możecie również znaleźć dobre itemy, takie jak Gzela, bądź armor, albo jakiś pistolet. W tej skrzynce, w tej tutaj i w tej również. Natomiast w tej zawsze znajdziecie nie salewę, tylko iskrę. Zawsze, w tym miejscu. Na tym miejscu może znaleźć się taka duża wiertara, ale strasznie rzadko się tutaj respi. Odbijacie od tego miejsca, idziecie tutaj i macie kolejny stash. I tutaj macie parakorda i znowu takie rzeczy. Jeżeli akurat biegniecie od tej strony, musicie uważać tutaj, bo tutaj gracze skawy i zwykli gracze kampią na innych. Więc jeżeli biegniecie od tej drogi, od Power Station, odbijacie sobie tutaj. To jest, że tak powiem, taki mały skrót do stasza.
My jesteśmy praktycznie z drugiej strony tamtego miejsca, na którym pokazywałem, przy którym praktycznie pokazywałem na samym początku odcinka. Tutaj biegniecie sobie, tutaj macie całe te autobusy i tak dalej, te wszystkie traki. Biegniecie tutaj i przy tej skale jest dosłownie ostatni stash na tej mapie. Także jak widzicie, jest to bardzo opłacalne. Czasami są lepsze rzeczy, aczkolwiek za każdym razem, jeśli uda wam się przelutować te wszystkie stasze, to jesteście grubo, grubo do przodu. Jeżeli praktycznie zaczynacie grę zaraz po wipe'ie, wejdziecie sobie tutaj, zbierzecie te itemy, no to jesteście na takim plusie, że gracza praktycznie jesteście nietykani, chyba że trafią was Head Eyes albo Head Ears. Tak więc tu jest ostatnie wyjście, znaczy kolejne wyjście, które mogę wam pokazać. To jest to nie jest Railway Exfil, tylko tu jest Emercom. Tego akurat tutaj nie mamy, ale jeżeli tylko będziecie mieli, podchodzicie tutaj, z drugiej strony i czekacie 10 sekund na wyjście. Tutaj możecie sobie również przelutować i tak dalej, zobaczyć, czy tutaj coś jest, ale obecnie nie polecam lutować tego miejsca, jeżeli macie właśnie tak zarąbany cały plecak itemami. Tak więc dzięki, mam nadzieję, że ten poradnik się przydał. Dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i widzimy się przy kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej hej!
Фух. А стрёмное местечко-то, да?